Witamy na stronie katalogu Bibliotek UMK Kampusu Toruńskiego i Bydgoskiego. Tak naprawdę to nie tylko katalog. Primo VI to multiwyszukiwarka pozwalająca na jednoczesne przeglądanie zasobów katalogu wszystkich bibliotek UMK, subskrybowanych oraz dostępnych w formule Open Access zasobów elektronicznych oferowanych przez Centralny Indeks Wyszukiwawczy, a także zasobów pozostałych bibliotek polskich systemu ALMA i Primo VI, w tym Biblioteki Narodowej i Biblioteki Jagiellońskiej. Aby wejść do Primo, wystarczy w przeglądarce internetowej wpisać adres szukaj.bu.umk.pl. Rekomendujemy korzystanie z przeglądarki Google Chrome, ale katalog dostępny jest także na innych powszechnie używanych przeglądarkach. Aby w pełni korzystać ze wszystkich oferowanych przez katalog opcji, zachęcamy do zalogowania się. By się zalogować na swoje konto, należy wybrać opcję Zaloguj się dostępną na górnej belce po prawej stronie. Czytelnicy niezwiązani z Uniwersytetem Mikołaja Kopernika logują się, wpisując swój numer karty i hasło. W związku z wdrożeniem nowego systemu wygenerowane zostały dla wszystkich czytelników logujących się na numer karty nowe hasła, które po pierwszym zalogowaniu należy zmienić. Czytelnicy związani z uczelnią logują się przez centralny punkt logowania poprzez swój adres e-mail w domenie UMK. Należy wpisać adres oraz mailowy oraz przypisane do tego adresu hasło. Możemy rozpocząć przeszukiwanie zasobów, wpisując w okienku wyszukiwarki interesujący nas termin. Możemy wybrać slot, na przykład jeżeli chcemy przeszukać wszystkie zasoby dostępne w katalogach bibliotek UMK, łącznie z zasobami elektronicznymi i tradycyjnymi, wybieramy wszystko. Uzyskujemy niemal 3000 pozycji. Nasze wyniki możemy zawęzić z punktu widzenia typu dokumentu, na przykład wybieramy książki. Zależy nam, aby nasze hasło wyszukiwawcze znajdowało się w tytule i aby było to dokładnie takie wyrażenie. Potwierdzamy nasze zapytanie i uzyskujemy 46 wyników. Wybieramy interesujący nas tytuł z listy wyników.
Otrzymujemy opis z informacją o lokalizacjach i dostępności. Ta publikacja dostępna jest m.in. w bibliotekach specjalistycznych UMK, także w Bibliotece Głównej oraz w Bibliotece Jagiellońskiej i Bibliotece Narodowej. Jeżeli chcemy złożyć zamówienie, musimy wybrać opcję Zamówienie rezerwacja, wskazać miejsce odbioru, na przykład Biblioteka Collegium Humanisticum, oraz wskazać na warunki użytkowania. W tym przypadku będzie to wypożyczenie na 30 dni i wysłać zamówienie. Nasze zamówienie zostało pomyślnie złożone. W przypadku, gdy interesującej nas pozycji nie ma w bibliotekach toruńskich i w kampusie bydgoskim, możemy złożyć zamówienie za pośrednictwem wypożyczalni międzybibliotecznej lub poprosić o zakup. Szukamy na przykład książki Andrei Martiniego pod tytułem Lasy tropikalne. Nie znaleziono żadnych rekordów. W związku z tym możemy poprosić o zakup, wpisując tytuł książki, autora i możemy wypełnić również pozostałe pola formularza, na przykład rok publikacji. W tym przypadku chodzi nam o książkę wydaną w 2003 roku. Po wypełnieniu formularza zaznaczamy też jeszcze, czy ma to być egzemplarz fizyczny, a więc tradycyjna książka drukowana, czy też może elektroniczna. Interesuje nas tradycyjna drukowana książka. Wysyłamy zamówienie. Nasze zamówienie zostało złożone pomyślnie. Można także wypisać formularz zamówienia międzybibliotecznego, aby sprowadzić pozycję z innej biblioteki po jej zlokalizowaniu.
Jeżeli szukamy czasopisma, możemy przeszukiwać zasoby biblioteki, wybierając typ publikacji czasopismo, ale możemy także wybrać opcję Szukaj czasopisma dostępną na górnej belce katalogu. W tym celu należy w okienku wyszukiwawczym wpisać tytuł czasopisma lub numer ISSN. W przypadku czasopism elektronicznych możemy także skorzystać z wyszukiwania według kategorii. Ta opcja dostępna jest tylko i wyłącznie dla czasopism elektronicznych. Wybieramy interesującą nas kategorię, np. muzyka, taniec, teatr i film i otrzymujemy listę czasopism dla tej kategorii. Są to wyłącznie czasopisma dostępne online. Jeżeli chcemy wyszukać czasopismo tradycyjne, drukowane, wpisujemy jego tytuł lub numer ISSN w okienku wyszukiwarki. Otrzymujemy listę wyników. Wyświetla nam się opis danego czasopisma, czy w tym przypadku gazety, informacja o dostępności. W tym przypadku gazeta dostępna jest w magazynach Biblioteki Głównej, dostępna jest także online i informację dotyczącą poszczególnych egzemplarzy. Możemy wybrać interesujący nas numer i złożyć zamówienie. Na formularzu zamówienia należy wybrać miejsce odbioru, czy chcemy skorzystać z tego czasopisma w czytelni czasopism, czy też w czytelni głównej. Wybieramy czytelnię główną i warunki użytkowania tylko na miejscu. Czasopisma dostępne są generalnie tylko na miejscu w bibliotece. Po wypełnieniu formularza wysyłamy zamówienie.
Nasze zamówienie zostało złożone pomyślnie. Teraz możemy sprawdzić, czy wszystkie nasze zamówienia zostały zapisane. Po wybraniu mojej karty bibliotecznej uzyskujemy podgląd wszystkich naszych wypożyczeń, naszych zamówień. Mamy tutaj naszą gazetę wyborczą zamówioną do czytelni czasopism, a także książkę, którą zamówiliśmy z Biblioteki Collegium Humanisticum. Zielony dzwoneczek oznacza, że dana pozycja czeka na odbiór na półce rezerwacji i podany jest termin, do kiedy można ją odebrać. W informacji o naszym koncie jest także zawarta informacja o ewentualnych naliczonych opłatach, blokadach czy wiadomościach. Możemy także osobno wybrać nasze wypożyczenia albo nasze zamówienia. Niezależnie od możliwości przeglądania stanu swojego konta, wybierając opcję Karta biblioteczna, czytelnicy także informowani są na bieżąco pocztą elektroniczną o zamówionych oraz zarezerwowanych pozycjach czekających na odbiór, a także o przyjęciu lub odrzuceniu prośby o zakup. Nasza prośba o zakup też została tutaj uwzględniona.